Zestaw do badmintona TALBOT TORRO Black Magic. Zestaw do badmintona dla tych, którzy nie potrafią siedzieć bezczynnie w domu, tym bardziej, kiedy za oknem piękna pogoda. Uwielbiasz aktywne formy wypoczynku na świeżym powietrzu? Ten zestaw jest właśnie dla Ciebie. Idealnie sprawdzi się na wyjazdach. Jest poręczny i nie zajmuje dużo miejsca. Zadowolenie z użytkowania idzie w parze z wysoką jakością wykonania. W skład zestawu wchodzą dwie rakietki wykonane z odpornej stali. Komfort i lekkość użytkowania zapewnia lekka gramatura rakietki, przy tym bardzo wygodna w trzymaniu dzięki antypoślizgowemu materiałowi na rączce. Dwie lotki wykonane z nylonu z korkowym końcem dla lepszego odbicia. Słońce zaszło? Zrobiłbyś wszystko za białe noce, żeby grać dalej? Producent o tym pomyślał. Uzupełnił zestaw o niesamowicie świetny dodatek, jakim są wkłady fluorescencyjne, tak zwane speedlightsy, dzięki którym można grać w nocy. A dla tych, którzy mają talent do gubienia rzeczy, specjalnie do zestawu dołączony jest super pokrowiec. Wszystkie elementy można spokojnie spakować. Pokrowiec zapinany na zamek z regulowanym paskiem dla wygodniejszego noszenia na ramieniu.